Witam was, ja jestem Karwasz dziesięć, a to jest Magicka. I no, chyba nie muszę wam streszczać, co się wczor- co się stało w poprzednim odcinku. U, mulło. No. W poprzednim, w poprzednim odcinku dowiedzieliśmy się, że musimy uratować świat. Ale nic więcej się nie dowiedzieliśmy. Ci już tutaj urządzili imprezę z okazji uratowania przez nas świata, więc wierzą w to, że wygramy. I, go ur i ich uratujemy. Ale idziemy właściwie. Spójrzmy jeszcze tutaj, że nie dość, że zabili deskami, to jeszcze przełożyli dywanem. Ci są źli ludzie. Nie chcieli nas uratować. Jesteśmy na zewnątrz, zamk na zewnątrz zamku. Punkt, punkt kontrolny. Widzimy tutaj flagi naszego kolegium czarodziejów, które wyglądają bardzo podobnie do spodni. Zamknięte. Nawet bardzo zamknięte. Co, co to było? Dobra, nieważne.
You in the back door.
Ciekawe, co jest za tą bramą.
You guess if are out.
Pewnie nigdy się nie dowiem. Spadaj. Wygląda, jakby zaraz miała się rozpaść. Dobra. Uwaga, będę się włamywał. Oj, w poprzednim odcinku nie pokazywałem, nie pokazałem wam ostatniej, ostatniego elementu. Jest nim tarcza. Możemy ją nałożyć na siebie. Spacją się ją wzmacnia, bo ona po czasie znika, a i od ataków wrogów też słabnie. Możemy też ją postawić tak. Jak położymy jedną na drugą, to się zawalą. Możemy też zrobić kopułę. Można też zrobić tarczę z, y, mur kamienny. Nie no to... Aj, sorry gościu. Taki murek kamienny. Ale można też zrobić zbroję.
Która chroni nas przed uderzeniami fizycznymi, ale przed magią też. Dobra. Rozwaliliśmy bramę.
No be the doorboard, you empty side.
Bez tej bramy czuję pustkę, której nie zdołam zapełnić. Co jest za bramą? Dostaliśmy osiągnięcie Sherlock Holmes. Dobra, jest. Ej. Mapa. Kurde. Dobra. Dostaliśmy kostur białego czarodzieja. Pod tabem mamy ekwipunek. Ekwipunek nie jest zbyt duży. Mamy tylko kostur i miecz. Mamy tępą klingę. Wszyscy, wszystkie klingi w kolegium magii zostały stępione w celu uniknięcia nieszczęśliwych wypadków. Rodzaj obrażeń małe fizyczne, specjalne brak. Ale mamy też kostur białego czarodzieja. Biały czarodziej miał wcześniej inną barwę, ale wrócił do Midgardu, by pomóc reszcie magów, a potem zginął. Zdolność pasywna zwiększa zasięg światła. Zdolność aktywna światło budzące strach. Zdolności aktywne mamy pod y, kółkiem myszki. Mamy też pod nim, y, obracając też kółko, wybieramy sobie zaklęcie, które mamy na skrócie. Dezorientacja sprawia, że cel poruszy się do tyłu, a my nie możemy z nim porozmawiać. Aha. Ale no, pod kółkiem myszki mamy umie- zdolność aktywną. Y, czemu ja ciągle się zacinam? Zdolność aktywną różdżki. Jest to strach. Przeciwnicy zaczynają przed nami uciekać. Znaczy nie wszyscy.
Ah, young, Iremeda to Mikodiat.
Ja, first more burning den.
Nej, second better. You sama grandma.
Krakaniapa.
Nej, tappa denne taka. Firsty!
Bianda grandma, nulla grandma.
No, zgodzili się na brak zgody. Za nimi coś jest? Nic. Dobra, wychodzimy. Co jest bardzo ciekawe, jeżeli tutaj włączę pęd, to zacznę spadać ze schodów. Dobra, ten gościu tutaj jest.
Det Morgus Batson, i Castanidu Yampa Midgard.
No, przychodzi ćwiczyć czarowanie. To w takim razie ja rozwalę te wszystkie... Oj, sorry gościu. Rozwalę mu wszystkie kukły treningowe. Co teraz powiesz?
Va? Ira tralefjant. Wani be. Va you nu? Va?
No, już nie poćwiczy czarowania. Tu jest jakaś ścieżka. W tę stronę nie da się iść niestety.
Mm. And the trupa can travel bra. Ah, June. Det bara spassa norrut. Det passar värre nu.
No, pełno goblinów. To jest łoś albo jeleń.
Oh.
I za nich jest osiągnięcie, jeżeli zdobędziemy wszystkich, dwu-, jeżeli zobaczymy wszystkie dwanaście łosiów, łosi, no nie wiem, jakoś tak, w Steamie, a osiągnięcia w Steamie są bardzo ważne, nimi możemy się chwalić przed kolegami. Normalnie powinienem iść na górę, ale ja najpierw zwiedzę sobie całą mapę. Dobra. Ojej, ja widzicie, tutaj była taka szpara, myślałem, że przez to spadnę, już się przestraszyłem. A nie chcę wam jeszcze pokazywać, jak wygląda śmierć. Tam jest zaklęcie, ale tam się nie dostaniemy.
Mhm.
Most szlag trafił, a czarodzieje nie potrafią latać. E, pływać. Nie wiem, zgadywałem. Dobra, zróbmy sobie nowy most. O, punkty kontrolne. Przy nich można sobie pozyskać wróżkę. No, nawiązaniem do Legend of Zelda. Ta czyżby Vlad? Czyżby naprawdę był wampirem? Dobra, mamy tą wróżkę. Dobra, idziemy. Ona...
Eldej, Nebeta Disi.
Uuu, quest. Świecące szaty. Strach. Jak widzicie,
Kelarati Nepeta Blodjo.
Je kappa mynt bada ryggsäck itkom.
Byśmy jej wytłukli szczury w piwnicy. To jest y, nawiązanie do wielu starych gier R P G, w których pierwszym przeciwnikiem były szczury. W piwnicy. Zawsze był taki quest. Dobra. Ale ona nadal ma...
Hej, lyssna!
Nad...
Ni börjar leva så sett kompletta spelen.
Wiem o tym. Ona ma nadal nad głową wykrzyknik. Pogadajmy z nią.
Na, je bara dör sprinkle uta feberlappa.
No, musi znaleźć sposób na pozbycie się tego wykrzyknika. No, on za nią lata. To jest też żart, bo w grach M M O nad postaciami z zadaniem dla nas, z jakimś questem, lata wykrzyknik taki wielki, żółty jak ten. Tu jest jakaś różdżka. Kostur życia.
Lyssna! Trilla ut spelet.
No.
Ni var nu vad ni kan fin.
E, ma, ma moc, żeby no, ożywiać ludzi. Nie, żeby rzucać ożywie, wskrzeszenie bez konieczności tej kombinacji, która jest najprostszą, jaką tylko można wymyśleć. I ma też aurę leczenia, czyli jak się zranimy, to nas leczy. Ale nie, ja wolę nasz kostur strachu. Co to jest? Miecz w kamieniu, czyżby to był? Excalibur, ale czemu?
Hej, lyssna! Ni börjar leva så sett kompletta spelen.
Kurde, już zapomniałem, jak ona była denerwująca. Czemu ten Excalibur nadal jest w kamieniu? Excalibur, słynny miecz zat- zatknięty w kamieniu. Kamień w zestawie. Pamiętam, przeczytałem tak, że było napisane zatknięty w kamieniu. Yy, tylko wybraniec może go... W... Znaczy, pamiętam, że tak było. Dobra, więc jako że nie jesteśmy tym wybrańcem... U, gobliny. A, pająki. Nienawidzę pająków. Won. Giń. A masz. A masz toporem, a masz. Znaczy młotem. Jako że to jest nadal, e, jako że nadal jest kamień na końcu tego miecza, to y, stał się on przez to młotem. Takim dość prymitywnym.
Lyssna! Om ni dör det.
Castor Rockeran! Ey, Bamani. Ah, Hilde, der Captain Venterking.
Kapitan czeka w środku, gadali o jakimś trollu, że rzucili w niego kamieniem. Zobaczymy tego trolla.
Ja, här Vi spetsar alla
Bjorn. Odważny. Yg. Wygłodniały troll leśny.
Vi Balders bolle! Skogsjädar!
I uwaga, trolle reg- się regenerują. Jak w wielu grach. Czyli, że trolle się leczą samodzielnie. Ale jeżeli tutaj akurat to jest takie, jeżeli rzucimy w, jeżeli będziemy w nie strzelać ogniem, to nie będą się leczyć. Nie będę wam pokazywał, jak to wygląda, to ich leczenie. Po prostu będę w nich strzelał. Ała. Ojej, jak szybko padł.
Hjälpen tack tack. Vi ser makten i manken. Jag bipel Havinder herr Oderhjälp hast. Jag tittar ni var superlök så ni klarar det. Så, eh, marscha ur dag. Men ge fegan alta. Ni kan uh, yxor ha om ni mår bättre.
U, mogę wziąć jego topór. Ten ma średnie fizyczne, powolny obala przeciwników. A jego topór ma... No, znikaj. Średnie fizyczne i brak tego przewrócenia, ale też nie jest tak wolny. Zobaczmy. Wiecie co, zostanę przy Excaliburze. S- Dobra, to już czytałem.
Kan ni be? Porten där. Spetsen ändå ost. Havinder norr. Morle.
No. Miły jesteś. O, król kazał mu nas eskortować, ale powiedział... Poziom ukończony. Ale uważasz, że sami sobie poradzimy. Poziom ukończony, więc... Koniec rozdziału. Rozdział drugi. Atak goblinów.
And so our young and bold wizard set forth on their quest. Guiding them through the perils of the world was the dashingly handsome Vlad, who is by no means a vampire.
Diablo przystojnego Vlada.
As they approached Fornskugger Forest, it became clear that there was evil afoot.
Który bynajmniej nie jest wampirem. U, obrazek czaru, czaru smar i kiełbasa leci gościowi z rąk. <gasps> Szkielety i spalony dom. To jest nawiązanie do... Jak Luke zobaczył ciała cioci i wuja. Komentujcie.